Tak jak Exoductor anime. Jeszcze.
Witamy
O.
w finałowym odcinku.
Witam, witam.
No nie, ale będziemy pokonywać smoka.
Finałowy odcinek pierwszej edycji?
Fin... Odcinek, w którym pokonujemy smoka. Nie powiedziałem, że jest finałowy. Znaczy powiedziałem, ale nie wiem, czy będzie finałowy. No, możecie się przywitać.
Siemka.
Elo.
Zezwolone. No. Na razie się przygotujemy w penthouse'ie. I ten. Możecie coś mówić generalnie, jak coś. Widzę, słyszę, że dobrze wam idzie, tak?
Hmm.
No tak. Najlepiej. Jeszcze jakby zrobił dzień na przykład.
Co to jest?
Mm, nie zrobię dnia, ale...
Czemu nie?
No nie pamiętam komendy.
Tam time set day.
A, no może przedłużę noc po prostu, o.
A. Kurwa. Ciemno jest. W głupim lesie.
To chyba wytnie.
Nie, no nie. W tamtą stronę jeszcze nie szliśmy chyba.
No co, idziesz gdzieś
Ej. Jednak nie byliśmy na wyspie chyba, bo to nie może być.
na półwyspie.
Nie, to nie, to nie może być. Po prostu my się przy plaży zrespiliśmy chyba. Po prostu na jakimś takim dużo większym lądzie, bo jak idę teraz na...
Aha, i żeśmy założyli po prostu bazę na, na wyspie, tak?
Nie, że założyliśmy bazę na jakby...
Półwyspie.
Nie, jak ma... No jak... Kurwa. Jak masz kontynent na przykład, nie? Czaj, że masz kontynent, no na przykład jak są Włochy, no to możesz mieszkać przy ten, przy morzu, nie? Tak jakbyśmy mieszkali przy morzu po prostu chyba.
Aha.
To się właśnie nazywa półwysep.
Się nie nazywa półwysep, po prostu to
Nie.
Nazywa się.
jest, no kurwa, no jak nie... To jest ca cały wielki ten, cały wielki ląd jest, tylko my mieszkamy po prostu na, jakby nad morzem, o.
No. Na skrawku tego lądu. O.
Tak, tak mieszkamy na skrap.
No. Na półwyspie.
Znaczy to jest półwysep, bo jest stromy, to nie otoczony wodą.
Ale to jest cały wielki kontynent, mi chodzi teraz, że to nie było wyspa, ląd, na którym...
Ale to jest...
Ale półwysep to tak się nazywa, no.
Wiesz, że naucz się geografii.
W ogóle nie, nie rozumiecie, o co mi chodzi, no kurwa.
Family friendly content.
Gdzie ja kuźwa jestem? Że są pochodnie postawione.
Bardzo family friendly. No bo jak nie rozumiecie, no to...
A.
Konkurs na szukanie arbuza.
No, ciężko. Taki teren nierówny strasznie, tu że się nie da szybko chodzić.
Będzie śmiesznie, jak przeczytałeś jakiejś, nie wiem, wersji jeden osiem czy coś, a teraz już normalnie na przykład się nie generują tu.
Tu gdzie się mogą generować wioska?
Nie wiem, ale śmiesznie by było wtedy.
W wioskach.
<laughs> Ja mam tylko kakao na razie.
Mi się wydaje.
Kakałko.
Kakao to wyjebane.
<laughs> Ale ja lubię kakałko. Chyba co zrobię.
Super.
<laughs>
Na, na razie to ty szukaj arbuza.
One na ziemi powinny pewnie rosnąć, tak przypuszczam, bo tak arbuzy raczej rosną.
Co ty nie powiesz?
Co to jest? Jakieś takie dziwne drzewo. A to jest ten bambus twój.
O, mam! Esa. Siedem. E, dobra.
A ile potrzebujemy?
Jeden.
Uuu.
Na przykład.
A, dobra, dobra. No chodź, kurw. Exoductor, ustaw się tu.
Nie, nie ustawiaj się, bo cię spali.
No, kurwa, no!
Kurwa. <laughs> Nie,
Już.
Pierdolę.
nie wolno palić. Wiaderka z lawą trzyma.
Czekaj. Czekaj, ile to jest? To, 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 to.
Dzięki.
Nie ma za co.
Podpaliłeś go?
Tak, bo mnie wkurzył.
No bo chciałeś jak doktora.
Nie.
Chciałem mu rzucić potki.
Nie chciałem wodki mi dać.
<laughs> Ja nie wierzę.
No a wierzę, bo ja miałem wodę też.
Generalnie polecam na slow falling sobie dać pierwszą do eku.
Znaczy...
Zleciałeś, Sargon, no.
Nie.
Pierdolę, robimy bez Sargona.
Dobra, idę na lolo.
Chodź.
Kurde, pod niej nie ma.
Nie.
Ja mam włożyć?
A.
Ostatnie.
Dobra.
Kurwa, co jest?
Ojej.
Nie, moje wiaderko z wodą. Zepsuło się.
Endermany. <laughs>
Ej, no halo, czemu? Postawcie wodę.
No nie ma.
Ja mam wodę.
Nie da się wody tutaj. Chyba.
Postaw wodę. No na tym, na obsydianie. No to co się stało z moją wodą? Chodźcie, robimy wiaderko, znaczy ten... E, źródełko.
Co?
Nieskończone źródełko trzeba zrobić.
O. A, dobra.
A, no nie postawiła się.
Ja. O.
Aha. Co jest?
Masz moją. Z jednej, z jednego się zrobi?
Nie.
A.
Czemu nie mogę tego postawić? O, teraz mogę postawić. Dobra, whatever. <sighs> Nie wiem, nie wytrzymam z tą grą.
<laughs> Ja nie wiedziałem, że potrzebujemy, tak to by, by, bym wziął jakieś wiadra i by było. Bo mieliśmy z osiem wiader z wodą.
Daj na przekątną. Na przekątną daj.
Tutaj chyba?
Ta. Weźcie sobie po jednym.
A ja nie mam wiadra nawet, więc...
Masz tego, masz.
Gdzie?
Masz w tym wiadra.
Za tobą rzuciłem. A, tu jesteś.
A dobra, jest.
Nie zostawić dla nas wszystkich.
To będzie...
Moralnie nie polecam się patrzeć na Endermany.
Też nie polecam.
I dużo ich jest.
O.
O Jezus, o Jezus, o Jezus, o Jezus.
Dobra, chyba żadnego już nie ma. <gasps> Pff, kurwa, na, na mordę prawie dostałem.
O, smok się spalił? Dobra. Git. Mam jeden strzał z kuszy, poktan. A nie, jeszcze mikstur nie ma, ale to Exoductor nie chce ma.
Yy, tam rzuciłem ci.
Gdzie?
Mikstury. Gdzieś w tej plamie leżą.
Mam dwie jakieś.
Kurde, strzela.
No plamy to nie wejdę.
O matko, jak ten plama dużo bije.
Kurde, jak on dodżuje. No,
<laughs> Jakie slalomy robi.
no robi no.
No widzę przecież.
O, dostał.
No. Każdy strzał wymija, no. Co ty?
Nie trafiłem. <laughs> I tyle, nie mam strzału. Dobra, czekamy. Czym?
Aha, będzie pikował? Będzie... Czy nie?
Pikowanie bitewne jak gry w Heroesach pięć.
O Jezus.
Dobra, tarczę wezmę.
A nie mam strzału.
Ja mam jedną. Ale były
Ale to w nieskończoność.
No masz infinita.
tam... Ale były tam w skrzynce jeszcze jakieś.
Były cztery, czy tam sześć.
Były piętnaście, bo odkładałem.
Było osiem.
<laughs>
No właśnie, było osiem.
Kurczaków nie zrobiliśmy i nie było piórek. Czemu smok jest łatwiejszy od Withera?
No, teraz my musimy czekać, aż on usiądzie sobie. O. O, teraz. O Jezus.
Jak was wybije, to szybko pijcie potkę na wszelki.
Nie wiem, czy ja go biję? Kurde, bijecie pajac czarny.
A mam H P, bo nie mogę zjeść.
Czekaj, masz tą miksturę? Dobra.
Mam... Nie mam, nie mam, nie mam.
Dobrze, zabij.
Ja dałem tobie.
Mogę ci dać. Ja mam w sumie jedną. No nie potrzeba.
Już, już zjadłem. Okej, już zjadłem. Już mięso zjadłem.
Nie, nie patrzę się w ciebie, ty kurwiu, nie podchodź mi.
No zabij go po prostu, a nie się nie patrzysz.
<laughs> Nie patrzę. Oni dużo biją. O, U H P spadł.
A mi tarcza już... O Jezus. Dałem tobie.
Co dasz mi?
Tarczę dałem tobie.
Ale ja mam. A, dobra, to już ci oddaję.
No, się popsuła.
<laughs>
O, no i kozak.
No.
Hmm.
Przeszliśmy grę.
Gdzie elytra?
Smocze jajko.
O.
O, exp. Dobra, sześćdziesiąty ósmy poziom. O, ups. Daj, ja wykopię.
Dobra, zwykle.
A nie, czekaj, bo to z Silk Touchem trzeba?
Nie wiem. Chyba nie.
Ja mam y, diamentowy.
Nie, normalnie.
Ta? No chyba nie, <laughs> chyba nie wyleciało.
Ja nic nie mam.
Nie mam nic takiego.
Ma ktoś głowę smoka?
Nie mam, ale... Ale ty też nie ma.
Nie ma.
No to chodźmy do End City pozwiedzać.
A w następnym odcinku
A, dobra.
Nie, weszłem do portalu przez przypadek.
weszłem.
No wszedłem.
Gdzieś to jajo?
O. <laughs> Pokazuje mi się końcowy ekran. Uhu.
No jestem w wiosce. Sprawdzasz, czy były tutaj te nasiona.
Trzeba hodowlę zrobić. Znaczy uprawy. Hodowlę.
Dobra, whatever, idę do domu. Chodźcie się pożegnać.
A End City
Na następnym odcinku.
W odcinku.
w Endzie i pójdziemy do End City, no.
No jak nie pójdziemy?
Pójdziemy na... No, skończymy odcinek w Endzie i pójdziemy do End City.
E, tam już jesteśmy koło domu.
No z kitu, chodź lepiej.
No mnie nie ma, ja jestem w Endzie. No, jestem w domu.
Chodź.
Ciężka kawaleria.
Dziękujemy za oglądanie. Jak widzicie, ten odcinek był pełen przygód. Sargon znalazł konia. Widać go tutaj pię- piękny taki.
Ja go oswoiłem. Tylko
Się pali.
Kuźwa. Na F pięć siedzę, więc nie mogę ogarnąć, co się dzieje. <laughs> Więc śmiesznie. Śmieszne.
No.
To tyle.
Sargon se zginie na koniec i tyle.
Aha.
Trzymajcie się, siema.